Siemanko, z tej strony Fanmilek. Gdyby ktoś się zastanawiał, czemu mam choinkę w kwietniu, to nie wiem, ale generalnie wymyśliłem sobie, że powrócimy sobie do regularnych filmów, a każdy brak filmu na kanale to jeden dzień dłużej choinki w moim pokoju. Także na sam początek oczywiście zostawcie lajka oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych materiałów. A my już bez przedłużania lecimy sobie z dzisiejszym tematem. Także w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat kamerzysty, a mianowicie tego, co się ostatnio odwaliło w internecie i chyba nikt się tego nie spodziewał. Jest to dziwne, pokazuje to, jak dziwnie działa internet. Mianowicie, jak wiecie, kamerzysta od jakiegoś czasu publikował dosyć kontrowersyjne i niekiedy głupie materiały na swoim kanale. No i wszyscy chcieli, żeby po prostu kamerzysta zniknął z internetu. Powstawało mnóstwo filmów, jakichś teorii, fanpage'y i tego typu rzeczy i każdy po prostu marzył o tym, żeby kanał kamerzysty zniknął, a kamerzysta uciekł za granicę, czy po prostu zniknął z internetu, tak jak zrobił to już kilka lat temu. Drama, która była z Fagatą w grudniu, miała być niby końcem kamerzysty, jednakże tak się nie do końca stało, ponieważ kamerzysta posiada swoich fanów, którzy niestety są w stanie dla niego zrobić wszystko. No i tak naprawdę najbardziej zabawne w tej sytuacji jest to, że tak naprawdę kamerzysta skończył się sam przez siebie. Po prostu można powiedzieć, że Łukasz troszkę za bardzo przesadził i nie spodziewał się chyba tego, co zrobił. Całość aferki zaczęła się od tego, że kamerzysta jak gdyby nigdy nic opublikował na swoim kanale materiał, w którym jakiś ziomek wykonywał ciężkie, ekstremalne zadania za pieniądze. No i nie byłoby w tym nic dziwnego, typowy filmu kamerzysty, dopóki nie odezwała się jedna z osób, która miała do czynienia z tym chłopakiem w przeszłości, która napisała gdzieś tam na Facebooku, że jest to wychowanek domu dziecka, który ma problemy intelektualne, no i generalnie jest osobą niepełnosprawną, co niestety było początkiem dosyć sporej afery, a mianowicie o kamerzyście i o tym, co zrobił z tym gościem, zaczęło mówić coraz więcej osób. Można było się także dowiedzieć, że ten chłopak poszedł do kamerzysty, aby po prostu stać się sławnym, jednakże poszło to trochę w drugą stronę. Generalnie o kamerzyście zaczęło mówić radio, <laughs> telewizja, co tu się stało w ogóle? No i w tym momencie, kiedy ja to nagrywam, kamerzysta usunął swój kanał, znaczy nie do końca. Mianowicie, jeżeli wejdziemy sobie na kanał kamerzysty, to mamy zmienioną nazwę, czarny awatar, czarne tło oraz wszystkie filmy z kanału zniknęły i może się wydawać, że YouTube tak jakby usunął kanał kamerzysty, ponieważ ten film właśnie z tym chłopakiem został skasowany, ponieważ po prostu ludzie go zgłaszali. Jednakże słuchajcie, tak naprawdę tak nie jest. Kamerzysta po prostu zastosował tutaj specjalny trik, który w sumie zastosował z Kruszwilem jakiś czas wcześniej, ponieważ jak pewnie pamiętacie, kanał Kruszwila, ten taki, który miał prawie 3 miliony subskrypcji, został niby skasowany, no a później się okazało, że ten kanał cały czas żyje i Kruszwil zaczął na niego wrzucać swoje piosenki. Po prostu można powiedzieć, że kamerzysta ma głowę do interesów, no i że tak powiem sfejkował usunięcie kanału po to, żeby YouTube naprawdę nie mógł mu go skasować. Po prostu zmienił nazwę, dał filmy na prywatne, wszystko zniknął.
Po to, żeby ten kanał został. Dlaczego? Być może kamerzysta dalej będzie coś wrzucał na ten kanał, tego nie wiemy, być może przywróci na nim wszystkie filmy za jakiś czas, które będą mu dawały po prostu pieniądze, a bardzo możliwe, że też kanał zostanie sprzedany, no bo nie ukrywajmy, ale milionowy kanał to są naprawdę niezłe pieniądze. Czy jest to koniec kamerzysty w internecie? Tak naprawdę ciężko stwierdzić, ponieważ zweryfikuje to najbliższa przyszłość oraz to, czy służby porządkowe, prokuratura i tak dalej zainteresują się Łukaszem. Jeśli chodzi o moje zdanie na ten temat, no to moim zdaniem nic mu nie zrobią po raz kolejny, no bo jakby wiecie, kamerzysta już tyle odwalił w swoim życiu i nikt mu nigdy niczego nie udowodnił, albo po prostu nikt mu nic za to nie zrobił, że podejrzewam, że tym razem byłoby podobnie. Szczególnie, że gdyby nawet doszło do jakiejś rozprawy, no to nie ukrywajmy, ale kamerzystę stać na to, żeby wynająć jak najlepszego adwokata, no a nic takiego mega grubego, za co można by go wsadzić, nie odwalił tak naprawdę, są to jakieś tam troszkę mniejsze rzeczy, także generalnie raczej kamerzysta dalej będzie bezkarny, a to czy zostanie na YouTubie, czy znowu zniknie, tak jak za czasów Aska, no to dowiemy się w najbliższej przyszłości. W tym filmie to by było już na tyle, oczywiście koniecznie zostawcie suba z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych materiałów, wpadajcie również na mojego Instagrama, do którego linka macie w opisie, ponieważ tam możecie po prostu podsyłać mi jakieś pomysły na nowe filmy, a my widzimy się już w kolejnym materiale, do następnego, no i siema.